Patronite łączy autorów z osobami, które chcą wesprzeć ich pasję. Nie tylko dobrym słowem, ale i finansowo. Autorzy zyskują możliwość rozwoju, a patroni bezcenną świadomość realnego wspierania pasji innych. Wspierajcie Bogdana. Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Agata Kwias. Wierszyki, co ćwiczą języki. Wyżerka. Jeż żre pesz. Pesz żre jeż. Żre pesz jeż, chrząszcz żre też. Chrząszcz żre miąższ. Miąższ żre chrząszcz. Żre miąższ chrząszcz, żre też wąż. Wąż żre wiąz. Żre wąż wiąz. Wiąz żre wąż i czka wciąż. Chrząszcz i jeż czkają też. Czytał Bogdan Dmowski.